To jednak jak mantrę powielę na tak ważnej uroczystości słowa wypowiadane zapewne przez wielu z naszych dostojnych dzisiejszych gości, że to wy, drogie druhny, druhowie Ochotniczych Straży Pożarnej, funkcjonariuszki i funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, jesteście trzonem w tym systemie. W ratowaniu życia i zdrowia drugiego człowieka, w ratowaniu zagrożonego mienia. Bez was jako czynnika ludzkiego, bez waszej systematycznej, oddanej i ofiarnej służby, zakres działalności Straży Pożarnych byłby ubogi. Można by powiedzieć, żeby nie istniał. To wy, drodzy strażacy, w każdej sekundzie, każdej godziny, każdego dnia, o każdej porze nocy czy dnia, nie zważając, czy jest zimno, czy mroźno, czy pada deszcz, czy wieje wiatr, czy tak jak dzisiaj świeci żar z nieba, jesteście gotowi do niesienia pomocy drugiemu człowiekowi, niejednokrotnie nawet z narażeniem własnego życia i zdrowia. Dlatego w tak zaszczytnym dniu chcę serdecznie podziękować w imieniu kierownictwa Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie za waszą dotychczasową służbę. Podziękować i podkreślić znaczenie waszej służby na rzecz mieszkańców naszego powiatu. W tym miejscu chciałbym także podziękować przedstawicielom służb mundurowych instytucji współpracujących ze Strażą Pożarną, ponieważ zawsze są z nami, gdzie zachodzi potrzeba w usuwaniu zagrożeń i niesieniu pomocy. Ostatni rok działalności to oprócz zdarzeń, które już znacie i realizujecie, to przede wszystkim walka z niewidocznym zagrożeniem, czyli koronawirusem. I choć sami byliście jeszcze w marcu ubiegłego roku, w początkach wystąpienia epidemii, z obawami o własne życie, to kolejny raz nie zawiedliście i stanęliście z podniesionym czołem, żeby realizować zadania w celu likwidacji rozprzestrzeniania się koronawirusa. Szanowne druchny, i druhowie, funkcjonariuszki i funkcjonariusze, dziękuję Wam za udział i zaangażowanie w dowożeniu środków ochrony indywidualnej, a także płynów do dezynfekcji do szkół, przedszkoli, parafii, za zabezpieczenie polowej izby przyjęć przy szpitalu. Serdecznie podziękowania kieruję do strażaków ochotników oraz włodarzy gmin za włączenie się do rządowego programu szczepień i dowożenie osób nie mogących dotrzeć samodzielnie na szczepienia, za dostarczanie także żywności osobom odbywającym kwarantannę. To strażacka jedność i mobilizacja, a także wasz profesjonalizm przyczynił się do skuteczności tych działań. Jeśli mowa natomiast o skuteczności, nie sposób nie odnieść się do kolejnego czynnika w utrzymaniu akceptowalnego bezpieczeństwa, a mianowicie czynnika sprzętowego. Sprzęt, zarówno ten mobilny, jak i stacjonarny, a także warunki zaplecza socjalnego naszych strażnic To ważny aspekt. Szanowni Państwo, drodzy strażacy, wszyscy doskonale o tym wiemy, że nawet najsilniejszy, najbardziej ofiarny, najlepszy spośród stojących tu nas strażaków utracił swoje osobowe atrybuty dające przewagę w niesieniu pomocy innym, gdyby nie odpowiedni, sprawny i profesjonalny sprzęt. W celu usprawnienia systemu ratownictwa w roku ubiegłym nasza komenda otrzymała ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy Scania z częściowym wyposażeniem wartości prawie 1 200 000 złotych, z czego około 1 050 000 złotych to dotacja ze środków budżetu państwa, to jest z programów rządowych, a 150 tysięcy złotych to dofinansowanie z Funduszu Wsparcia Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie, na który wpłaty dokonało miasto i gmina Gnojeck. W roku ubiegłym wzbogaciliśmy się także o lekki samochód kwatermistrzowski Volkswagen T6 o wartości blisko 120 tysięcy złotych, sfinansowany w całości ze środków budżetu państwa i służący do zwalczania koronawirusa. Ponadto nasza komenda otrzymała dotację celową ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej i Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w kwocie 135 tysięcy złotych na modernizację systemu łączności na terenie powiatu ciechanowskiego, 197 tysięcy na zakup nowych ubrań specjalnych dla strażaków, 70 tysięcy na zakup dwóch namiotów, 190 tysięcy złotych na remont elewacji budynku komendy, którą w dniu dzisiejszym mam zaszczyt przedstawić i można po prostu efekt zobaczyć już umowy, tak, końca umowy. Szanowni Państwo, drodzy goście, mimo że wyczytane kwoty dofinansowań już są niebotyczne tak naprawdę w odniesieniu do naszego stałego budżetu, to rok ubiegły owocował w kolejne przekazywane środki i sprzęt. Mazowiecki Komendant Wojewódzki nadbrygadier Jarosław Nowosielski przekazał sprzęt specjalistyczny oraz wyposażenie osobiste o łącznej wartości blisko 190 tysięcy złotych. Był to sprzęt m.in. oświetleniowy, generatory ozonu, fumigator, ubrania gazoszczelne, aparaty powietrzne, a także był beneficjentem w zakupie namiotu oraz skokochronu na potrzeby prowadzonych działań ratowniczo-gaśniczych. Panie brygadierze, na Pana ręce chciałbym w tym miejscu złożyć podziękowania za wkład w rozbudowę potencjału ratowniczego na terenie naszego powiatu oraz poprawę warunków służby. Panu Maciejowi Łąsikowi, sekretarzowi Spraw Wewnętrznych i Administracji, komendantowi głównemu Państwowej Straży Pożarnej, mazowieckiemu komendantowi Państwowej Straży Pożarnej oraz panu jako zwierzchnikowi Ciechanowskiej Braci Strażackiej. Te podziękowania należą się nie tylko za środki na rzecz komendy powiatowej, ale także za sprzęt, samochody i poprawę jakości strażnic w jednostkach Ochotniczych Straży Pożarnych na naszym terenie.
Dotacje z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego oraz Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji trafiły do strażnic i opiewały łącznie na kwotę blisko 930 tysięcy złotych. Podziękowania kieruję także do władz samorządowych. Serdecznie dziękuję pani staroście powiatu ciechanowskiego, pani Joannie Potockiej-Rak oraz zarządowi powiatu za aktywne uczestnictwo w dokładaniu cegiełek finansowych w działalność jednostek ochrony przeciwpożarowej. W roku ubiegłym Starostwo Powiatowe sfinansowało w całości zakup nowego samochodu operacyjnego, współfinansowało zakup namiotu oraz stokochronu, a także przekazało środki na remont naszej komendy. Łączna kwota dofinansowania to ponad 120 tysięcy złotych. Na koniec chciałbym serdecznie pogratulować wszystkim wyróżnionym, odznaczonym i awansowanym w dniu dzisiejszym, życząc Wam, drodzy strażacy, dalszych sukcesów w życiu osobistym, zawodowym oraz spełniania się na płaszczyźnie heroicznej służby w celu podnoszenia bezpieczeństwa naszego powiatu.
Dla braci strażackiej to wielkie święto powiatowe. W tym miejscu w imieniu parlamentarzystów z mojego okręgu, jak też i parlamentarzystów Parlamentarnego Zespołu Strażaków, którego od 7 lat jestem członkiem, wszystkim Państwu, Państwa rodzinom życzę wszystkiego najlepszego i przede wszystkim dziękuję za tę służbę, ofiarną służbę, którą pełnicie każdego dnia. Tak jak już tutaj wiele na ten temat było powiedziane, wasza praca w czasie pandemii widoczna była w każdym miejscu Polski i również za to Wam serdecznie dziękuję. Podzielę się z Państwem tylko taką refleksją z wczorajszego dnia, bo również byłam w Pawłowie w gminie Regimin na spotkaniu ze strażakami i muszę podkreślić, jak takie jednostki w całej Polsce są wszędzie.
Strażacy i pracownicy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie, szanowni druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu powiatu ciechanowskiego, szanowni Państwo. Nadbrygadier Jarosław Nowosielski nie mógł, mazowiecki komendant wojewódzki nie mógł przybyć osobiście, jednakże zobowiązał mnie do przekazania Wam kilku słów w postaci listu okolicznościowego, co uczynię. Dzień Strażaka to święto szczególne zarówno dla nas, zawodowych strażaków, jak i druhów OSP. Obchody Dnia Strażaka zawsze zmuszają do chwili refleksji nad przebiegiem naszej dotychczasowej służby, nad jej trudem i związanym z nią poświęceniem.
Z tej okazji przekazuję Wam, szanowni strażacy, pracownicy cywilni i druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych Powiatu Ciechanowskiego, podziękowania za Waszą codzienną służbę i pracę na rzecz ochrony przeciwpożarowej oraz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu ciechanowskiego. To właśnie Wy stanowicie istotny filar bezpieczeństwa w Waszym powiecie. To Wy podejmujecie każdego dnia starania o to, by każdy, kto potrzebuje pomocy, ją otrzymał. Z dużym podziwem patrzę również na Wasze zaangażowanie związane z przeciwdziałaniem rozprzestrzeniania się koronawirusem. Zapewniam, że Wasze działania podejmowane w trosce o bezpieczeństwo i ochronę przeciwpożarową są dostrzegane i wysoko oceniane. Widząc Wasz wkład i poświęcenie, staramy się z kierownictwem Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie oraz przy ogromnej przychylności i wsparciu wiceministra Macieja Wąsika, ministra klimatu i środowiska oraz komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej podejmować wszelkie możliwe działania, by poprawić komfort służby strażaków zawodowych i druhów ochotniczych Straży Pożarnych na Mazowszu. Wierzę, że program modernizacji, inwestowanie w nowoczesny sprzęt, modernizację strażnic, podwyżki uposażeń czy wsparcie finansowe dla druhów OSP, także na terenie powiatu ciechanowskiego, gdzie w latach 2020-2021 przekazano w sumie 4 samochody ratowniczo-gaśnicze, a wsparcie finansowe opiewało na kwotę blisko 2,5 miliona złotych. Pozytywnie i zauważalnie wpływają na Waszą codzienną służbę. Dużym ukłonem w stronę szanownych druhów Ochotniczych Straży Pożarnych są także trwające prace nad ustawą Ochotniczej Straży Pożarnej. Jej głównym założeniem jest podniesienie prestiżu Waszej organizacji oraz między innymi znaczące zwiększenie nakładów przeznaczonych na działalność Ochotniczych Straży Pożarnych. Te wszystkie działania i projekty podejmujemy w trosce o Was i jesteśmy przekonani, że one zaprocentują i wymiernie wpłyną na bezpieczeństwo i dalszy rozwój ochrony przeciwpożarowej na terenie Mazowsza. Zdaję sobie sprawę z tego, że miniony rok był dla Was dużym wyzwaniem. Tym bardziej chciałbym, by wręczone dziś odznaczenia i akty nadania wyższych stopni były uhonorowaniem Waszej trudnej służby, związanej z ryzykiem i wieloma osobistymi wyrzeczeniami. Wszystkim oznaczonym i awansowanym strażakom Państwowej Straży Pożarnej i druhom Ochotniczych Straży Pożarnych bardzo serdecznie gratuluję i życzę dalszych sukcesów. Z okazji obchodów Dnia Strażaka życzę, by codziennie działania, które podejmujecie w służbie społeczeństwu, dawały Wam satysfakcję i poczucie, że działacie dla dobra nas wszystkich. Życzę również nieustającej opieki świętego Floriana. Nadbrygadier Jarosław Nowosielski. Garnizon mazowiecki województwa mazowieckiego jest największy. To jest około 2000 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, w tym jednostek, które są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i są poza. Jest to 38 komend powiatowych, komend miejskich, 61 jednostek ratowniczo-gaśniczych.
Jest to duży garnizon. Powiem w ten sposób, że Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie oraz Strażacy Ochotniczy Straży Pożarnych Powiatu Ciechanowskiego wbijają się niesamowicie ilością interwencji, bo na ponad 86 tysięcy interwencji w województwie mazowieckim to około dobre 1,5 tysiąca interwencji to jest wasza za 2020 rok. Dzięki wielkie, dziękuję bardzo za to, co robicie. Robicie dla nie tylko społeczności lokalnej, ale także dla powiatu, dla województwa i również dla kraju. Dziękuję również orkiestrze. Orkiestrze na ręce pana kapelmistrza przekazaliśmy promesę. Ja wiem, że ta promesa może nie spokoi potrzeb, jednakże jest to jakąś tam symboliczną kwotą, która wspomoże was. A jest to Orkiestra Dęta Ochotniczych Straży Pożarnych jest bardzo ważną organizacją, jest bardzo ważną, ponieważ jest od lat w naszej tradycji, podtrzymuje tę tradycję, jesteśmy wręcz zobowiązani, żeby dbać o orkiestry i żeby dbać i podtrzymywać te nasze tradycje. Awansowani, wyróżnieni. To jest nagrodzeni. To jest naprawdę szczególne wyróżnienie. Gratuluję Wam wszystkim i życzę kolejnych, kolejnych sukcesów, nie tylko zawodowych. Ja w ostatnim czasie mówię wszystkim i życzę wszystkim powrotu do normalności, bo to jest chyba najważniejsze. Ostatni rok, ponad rok, to borykamy się z pandemią koronawirusa. I właśnie o tym właśnie mówię, właśnie, że życzę wszystkim powrotu do normalności, to jest najważniejsze. Żebyśmy mogli normalnie pełnić służbę, normalnie żyć. Dziękuję bardzo.
Mi niezwykle miło. Powiem tak, pogoda niestety nie zachęca do tego, żeby mówić długo, także postaram się krótko, ale tak, żeby te słowa do panów trafiły, a też wyraziły stosunek władz powiatu i nie tylko, ale przede wszystkim mieszkańców powiatu do służby strażaka, do zawodu strażaka, bo zawód strażaka trudno nazwać zwykłym wykonywaniem z obowiązków, to jest wasza służba. Kochani, chciałam wam przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować.